Światło! A więc statek gotowy! Zaczynam! Wspaniale! Szybciej niż ostatnio! <laughs> Drzwi! Ziggy! Już czas na nowe gry! W Leniuchowie witaj i ty! Tutaj robi dziwne plany ma. Sportakus o porządek tu dba. Stefani choć nowa jest, już ją Ziggy lubi i wie. Z Pixelem, Stingim i Trixie też miło razem czas upłynie. Tak, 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 to już pora wstać. To nowy, wesoły dzień. Nie stój dłużej, nie lepiej bawmy się. Leniuchowo wita dziś was.
Leniuchowo.
Dinozaur.
Nie, nie, nie. Tak.
Nie rozpychaj się tak.
Nie depcz mi po nogach.
Trzeba w drugą stronę.
Mam guza. Wychodzimy.
Ojej, ale mnie boli kolano.
Hej, no nie rozpychaj się tak.
Puk, puk! Jest tu kto?
To
To chyba Sportakus.
Stefani!
O, chyba.
Wszystko w porządku?
O, dziękuję.
Stingy!
Uratowałeś mnie.
I Ziggy! Ziggy! Nie poznajesz? Twój balonik!
Wiedziałem. Mój balonik. O, przyniosłeś mi go. Dzięki, dzięki, dzięki.
Nie ma sprawy.
O, dziękuję, Sportakusie, że go złapałeś.
Nie ma za... O!
O, jak można cokolwiek zgubić?
O, Ziggy.
Widzę, że będziecie obozować.
Tak!
Tak.
Tak?
Nie będziemy spać, jeść chipsy, spać w śpiworach
Tylko mówić o duchach. I mówić o duchach. I mówić o duchach. I w kółko mówić o duchach.
i w kółko mówić o duchach.
<laughs> Tam będzie bardzo ciemno.
<laughs>
Nie to, żebym się bał ciemności, nie. Tylko spanie po ciemku jest trochę straszne.
Nie przejmuj się, Ziggy. Każdy się czegoś boi.
Nawet ty, Sportakusie, boisz się czegoś?
Nie.
Wysokości? Albo piorunów?
Nie. Nie.
Albo skorupiaków porośniętych futrem.
Przecież skorupiaki nie mają futra.
To znaczy, że niczego się nie boisz?
Nie.
A może dinozaurów? Takich wielkich, z ostrymi kłami i pazurami. Są tak wysokie, że wyglądają jak wieżowce.
One wciąż istnieją?
Pewnie, że tak, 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 tak. I są przerażające.
Cóż, zatem pewnie boję się tych dinozaurów.
Więc Sportakus boi się dinozaurów? <laughs> To mi nasunęło pomysł.
Dinozaury dawno wyginęły. A zresztą, Ziggy, będziemy obozować w ogródku.
Bawcie się dobrze. Muszę lecieć.
Pa!
Pora na kamuflaż.
Poleciał i zostawił nas samych na dworze. A co będzie, jeżeli w nocy zacznie padać? Może jednak wrócimy do domu, tam jest cieplutko i widno. Tak.
Hej!
Wtedy to nie będzie obóz.
Właśnie! Dobra, chłopaki, do namiotu!
Co? Do namiotu, do namiotu. Bum.
<laughs>
Stingy. Wskakuj do środka, Ziggy. Zaraz będzie ciemno.
Ciemno.
<laughs>
<laughs> Zbyt głupkowaty, zbyt koronkowy, zbyt koński. <laughs> Tak, ten jest idealny. Dzięki temu przerażającemu kostiumowi dinozaura wystraszę Sportkaktusa i przegonię go z mojego miasteczka raz na zawsze. <laughs> Tadam! <laughs> O, tu jest ciemniej niż myślałem. O, moja głowa! Tak być nie może. Jestem strasznym dinozaurem. Jestem strasznym dinozaurem. Jestem... Zapomniałem włączyć telewizor. A gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Ja nic nie widzę. Przepraszam, przepraszam. Posprzątam później, obiecuję. Co to jest? Bleh. O. Teraz już rozumiem, dlaczego dinozaury wyginęły. Ciągle na coś wpadały. No dobrze, jeszcze raz.
Dobra, wszystkim wygodnie?
Świnka mówi, pewnie, że tak.
Świetnie.
Stefani, tak sobie pomyślałem, czy nie moglibyśmy jeszcze troszkę posiedzieć, na przykład przez 12 godzin, jedząc cukierki?
Wszystko jest w porządku, nie ma się czego bać. Jasne?
No jasne, jasne, dobranoc.
Dobranoc. Czasem, gdy się w nocy boisz, czujesz, że ktoś blisko stoi. Dziwne głosy słyszysz w uchu, jakiś potwór mówi hu hu. Za oknami duch harcuje, szkielet kością postukuje. Szukasz, gdzie twój mały misio, gdy go łapiesz, mówi Asio! Bu! Bum tarara, to tylko ja, po ciemku trochę lęku. Światełko pstryk i duch już znikł, wcale się go nie boi nikt. Bum tarara, to tylko ja, po ciemku trochę lęku. Światełko pstryk i duch już znikł, wcale się go nie boi nikt. Kiedy tylko zamkniesz oczy, pająk za stonogą kroczy. Wielki cień zaciera dłonie, masz ochotę krzyknąć o nie! Bu! Bum tarara, to tylko ja, po ciemku trochę lęku. Światełko pstryk i duch już znikł, wcale się go nie boi nikt. Oczka zmruż, główkę złóż, bo już czas na... Bu!
Bum tarara, to tylko ja, po ciemku trochę lęku. Światełko pstryk i duch już znikł, wcale się go nie boi nikt. Bum tarara, to tylko ja, po ciemku trochę lęku. Światełko pstryk i duch już znikł, wcale się go nie boi nikt. Światełko pstryk i duch już znikł, wcale się go nie boi nikt. Bu!
<laughs> Ale zabawa!
Włączmy lepiej te latarki.
O, Ziggy.
O, troszkę się boję.
Tym razem przegonię Sportakusa! Schowam się za murkiem, wyskoczę nagle i... Potem wykonam mój straszny skok i wtedy on ucieknie. <laughs> Pytanie, gdzie on jest? Tu nie ma? I tam też. Och, muszę go znaleźć.
<laughs> A, to dobre, Ziggy.
<laughs> No dobra, powinniśmy już spać.
Tak, dobranoc.
Dobranoc.
Halo?
O.
Halo?
Azury! Wielki łeb! A! To dinozaur!
Gdzie?
Dinozaur!
Gdzie?
O!
Co?
Dinozaur! Tam! Tam! O! Dinozaur!
Spokojnie, nie wierz się tak!
Dinozaur!
Ziggy, spokojnie!
Ojej! O!
O, ktoś tu jest!
Ratunku!
Czyjaś ręka!
To pewnie dinozaur! To na pewno dinozaur!
To tylko moja dłoń!
Ojej!
O, to Sportakus!
Ojej!
Ja i moja świnka mamy pierwszeństwo!
A! Stefani!
Dziękuję ci, ale się pchałeś.
Coś się stało?
To był wielki dinozaur z pazurami i kłami i wielką dinozaurową głową i wyglądał jak
Tak, do łóżku, Stefani!
to on! Do łóżku!
Do łóżku, tak!
O! Do łóżku, Stefani!
O, tak!
O!
To burmistrz!
Oho.
Przyszedłem, bo chciałem zaproponować wam lukrecję.
Haha, wcale się nie bałem.
Dlaczego krzyczałeś a?
<laughs> Tylko ćwiczyłem.
Na pewno.
Tak.
Widzicie, nie ma żadnego dinozaura. To był tylko cień burmistrza. Mam z wami zostać?
Nie trzeba, poradzimy sobie.
Tak?
Tak.
Niedaleko jest wujek, gdyby coś się działo.
Dobrze.
Pa, pa,
Powodzenia!
No, pa.
dziękujemy!
Pa, pa, dziękujemy!
Tak, tak. A ja pójdę, żeby się trochę oskubać.
Dobrze, wujku.
<laughs> Tak, tak.
Przepraszamy.
Nie wygląda pan jak dinozaur.
Do widzenia.
Tak.
A co będzie, jeżeli dinozaur tu wróci? No.
Przecież nie było żadnego dinozaura, Ziggy. Wiesz? A może pójdziemy do domu, gdzie jest miło i jasno?
O, możemy!
Pewnie, chodźmy!
O!
Tak!
Hej! Co zamierzacie zrobić z moim namiotem?
No.
Będziemy obozować w domu.
Obozować w domu?
Tak!
Przecież tak się nie robi. Nie można obozować w domu. To będzie, no, jakiś domus. Ani ja, ani moja świnka nie idziemy.
Tak!
Pomyśl, Stingy, ile mam zabawek w pokoju.
O, no to na co jeszcze czekamy?
No.
Chodźmy.
<laughs> To było niezłe, Stefani.
Kochany pamiętniku, dziś obozujemy u mnie w domu.
No tak.
Stingy ma swoją świnkę, Ziggy lizaka. Pora już gasić światła. Dobranoc.
Dobranoc, świnko.
Dobranoc, chłopcy.
Dobranoc, Stefani.
Dobranoc. Co?
A może nasze pierwsze obozowanie powinno się odbywać przy świetle?
O.
No.
Ziggy, obozujemy w domu z wyłączonym światłem.
O.
No. O.
Boisz się ciemności? Co, Ziggy?
Dlaczego miałbym się bać? Ha!
To dobrze.
O, co robisz?
Dobranoc.
O, ojej.
Dobranoc. Hej, Ziggy!
Tak?
Zostań tu.
No. O. Co?
Pomyślałam, że zostawię włączoną lampkę, bo możemy jej potrzebować.
Ach, to naprawdę świetny pomysł.
Dobranoc, Ziggy.
Dobranoc, Stefani.
Tak go wystraszę, że wyskoczy ze swoich spodni i swoich gogli. Tak go wystraszę, że ucieknie piszcząc jak mała dziewczynka. <laughs> Sport od tchórzu, gdzie jesteś?
O, co to było?
A, moje stopy!
O. O.
Oby nie były złamane.
O. Oj. O.
Nie.
O.
<laughs> To było specjalnie. <laughs> Do roboty!
A! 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 O!
Au, Ziggy, uważaj!
Au, złaź, Ziggy!
Dinozaur! Taki wielki! Z zębami!
Au, au, o nie!
Przyśniło ci się!
Zobaczcie! Sami zobaczcie! Sami zobaczcie! O!
Ziggy, tam nic nie ma.
O! O! Ale ja go naprawdę widziałem!
Sprawdziłam!
O! Dlaczego mi nie wierzycie? Mówię prawdę!
Ziggy, tam nie ma żadnego dinozaura. Jeżeli chcesz, możemy wyjść, to sam się przekonasz.
O, serio?
Mhm.
O, ach tak, tak, właśnie.
O.
Mhm.
Nie, nie, nie! Nie idźcie tam! On was złapie!
Nic nas nie złapie, Ziggy.
O.
Poczekaj tu na nas, zaraz wrócimy bez dinozaura.
Mhm.
Chodź, Stingy.
No, tak, dobrze.
Stingy! O, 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 o nie, o nie! Zostałem sam! O, jeżeli ja go nie widzę, to on może też mnie nie widzi i mnie nie złapie!
Nie rozumiem, po co to robimy?
Chodź. Zamknąłeś za sobą drzwi?
Tak, na pewno tak. O, nie wiem, jest tak ciemno.
Co to było? Tak, no dobra. Rozdzielmy się teraz. Sprawdźmy, co zobaczył Ziggy.
O, a jeżeli to naprawdę był straszny dinozaur?
Nawet tak nie żartuj.
O, dobra.
Na razie.
No, tak.
Halo? Jest tu kto?
Hej, dinozaurze!
Ach, Sportakus chowa się przede mną. Nie widzę go. Au, au. Właściwie to nic nie widzę. Ech. Ale go czuję. Sporta smród. Fle. Musi tutaj być. Gdzie jesteś? Halo! Sporta tchórzu, gdzie jesteś? Jesteś tutaj? Au, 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 au. To też nie on. O! Coś tu czuję. I to na pewno nie jest Sportakus. To są kwiatki. O nie, tylko nie kwiatki.
Jeżeli go nie widzę, to on mnie też nie widzi i mnie nie złapie. O, Stefani? O, Stingy? O.
Sportakusie, czy to ty?
Dinozaur! Dinozaur!
Nie krzycz tak! Później o tym pogadamy. Sportakusie!
Dinozaur!
Sportakusie!
O,
To może ja już lepiej pójdę. O, ale się wystraszyłem.
O, możemy wreszcie iść spać. Moja świnka potrzebuje snu dla urody.
Też jestem śpiąca.
Tak. O, wszystko przez jakiegoś głupiego dinozaura.
To oczywiście też było zamierzone. <laughs> Sportakusie? Sportakusie!
Hej, Ziggy! O, nie ma żadnego dinozaura.
I nie było.
Jest w przedpokoju.
Co?
Ale kto?
Dinozaur.
O nie, znowu?
Ziggy. Nie ma żadnego...
O, przepraszam. Sportakusie? Chcę tylko porozmawiać. Nie chciałem cię wystraszyć. Przepraszam. No ale gdzie ty się podziewasz? Możesz uciekać, ale i tak się nie ukryjesz. Sportakusie!
Czy ty śpisz? Jak możesz spać w takiej chwili? Co ty sobie myślisz? Ech, co to? Ejku! Ech. Ktoś założył mi na głowę pieluchę. Zdejmijcie ją! Zdejmijcie ją! Zdejmijcie ją! Ach, Sportakusie, chcę się tylko z tobą przywitać! <laughs> No chodź! No chodź! Ech, którędy on poszedł? Aha! Nie uciekniesz mi, Sportakusie! <laughs>
Zamknij drzwi!
Drzwi! On chce uciec!
O, Stefani! Ojej!
Nie cierpię biegać!
Dinozaur! Ojej! Nie bójcie się! Już pędzę, Stefani! Ojejku!
Uciekaj! Ojej!
Bycie złym jest strasznie męczące.
O, dinozaur! Ojej, ojej, złapał Stefani i Stinkiego! O! To znaczy, że muszę ich ratować! Mimo że jestem przerażony do szpiku kości! O, o, o! I zrobię to! Tam jest!
Co tu się dzieje?
Zaraz cię dorwę!
Puszczaj mnie!
Szybko, Stingy, szybko!
Leci za mną! Leci! Złapał mnie.
Robi zgni...
Papa.
Zostałem zjedzony!
Odejdź!
Nic nie widzę!
Zostaw!
O! O, nic nie widzę! Już widzę!
Sportakus!
Wszystko w porządku, Stefani?
Tak, dziękuję ci za ratunek.
Nie ma sprawy.
Tak bardzo się bałam.
Nikomu nic się nie stało?
Och nie, ale to było straszne, wujku Milfordzie. Goniła mnie ta wielka głowa dinozaura.
Czyli ja.
Sportakus mnie uratował.
A ja złapałem resztę dinozaura. Wiecie, kto to?
Robi zgniły!
O!
Ha. Do zobaczenia! Zejdźcie mi z drogi! Przepuśćcie mnie!
Ostrożnie!
Dziękuję.
O, oj, oj.
Ojej!
Wykazałeś się odwagą, Ziggy.
Nie, wcale nie. Byłem przerażony.
O!
Ale musiałem zrobić cokolwiek. Ten dinozaur atakował moich przyjaciół.
Straszne.
Szkoda, że nie był prawdziwy.
Ale to, co zrobiłeś, było prawdziwe.
Super. Czy teraz wreszcie, kiedy wszystko się wyjaśniło, możemy iść do namiotu?
Pewnie. Czekają na nas straszne historie o duchach.
O duchach.
Opowieść o strasznej głowie dinozaura.
O?
O, Ziggy!
Bing, bang, rigi, dang, takie słowa śpiewam, kiedy tańczę, tańczę.
Bu!
Bing, bang, rigi, dang, choć te słowa dziś nie znaczą nic. Nie lęk się, bo pora tańczyć, tyle radości taniec nam da. Razem hop, hop, w górę skacz, obróć się, a potem klaśnij w ręce, w ręce, w ręce. Hop, hop, w górę skok, najważniejsze dobrze bawić się.
No, nareszcie wszystko jest gotowe na ten miły, leniwy wieczór. <laughs> Gdybym tylko mógł zdjąć tę głowę dinozaura! O.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Krystyna Kozanecka. Dialogi Aleksandra Rojewska. Dźwięki i montaż Jacek Gładkowski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Lucyna Malec, Magda Wasylik, Janusz Zadura, Janusz Szydłowski, Tomasz Steciuk, Paweł Szczesny. Piosenki z tekstami Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Tomasz Steciuk, Magda Wasylik, Patrycja Modlińska. Kierownictwo muzyczne Marta Radwan.